Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Papers, Please, ale tak naprawdę ja to zaliczam do kolejnego odcinka z serii Random Games. Nie wiem, który to już chyba z odcinek, kurczę, chyba ósmy. Naprawdę nie wiem. To taki czysty strzał, więc naprawdę słuchajcie, nie wiem. Jeżeli mogę być pierwszy od Grześka, bo ja zauważyłem, że jeszcze tego nie ma na YouTubie, ale pierwszy Grzesiek to nakręcił, ale ja mu o tym powiedziałem. Ale nieważne, to się dowiecie u Grześka na odcinku. Słuchajcie, Papers, Please jest to gra, która dla mnie jest jedną z najlepszych gier, jakie powstały w takiej kategorii gier. Nie wiem, jaki to jest typ gier za bardzo, ale uwierzcie mi, że fabuła w tej grze jest niesamowicie ukryta nawet, prawie tak samo jak Five Nights at Freddy's. Dlatego ja bardzo lubię takie typy gry, takie jak FNAF czy właśnie Papers, Please. I dlatego te Random Games będzie się, może nie głównie, ale tak po części opierało właśnie w takich grach. A więc dobra, weźmiemy sobie tryb fabularny. Oczywiście będzie kilka odcinków, nie tylko jeden. Jak widzicie, to ja dotarłem już do 23 dnia, ale ja sobie zacznę od nowa, ponieważ słuchajcie, tu jest naprawdę wiele zakończeń. A tak BTW, jak się to przesuwa? Tutaj jakoś wstecz? Nie. Andrzej, nie denerwuj mnie. Może strzałkami? Nie. Kurde, jak się to przesuwa? Bo ja chciałbym do dnia przeciągnij. A, okej. Technologia! Dobra, nowy. Słuchajcie, więc tak, jesteśmy... Od razu wam to wytłumaczę. Gratulacje. Jesteśmy w cudzysłowie szczęściarzem, który został wylosowany właśnie w październikowej loterii zakładowej. I dzięki temu otrzymujemy pracę na stanowisko jakby takiego... Kurczę, ja nie wiem, jak się nazywa taka osoba, ale wiem, że nasza rodzina już jest, tak powiem, bezpieczna, zakwaterowana w mieszkaniu i dzięki temu tam mieszkają, czują się bezpiecznie w miarę, bo tak to no, nie było fajnie. Na szczęście znaleźliśmy tę pracę, ale ta praca jest naprawdę bardzo trudna. Ogólnie wszystko dzieje się w 82 bodajże w Arstoczce. A my, słuchajcie, zaczynamy. Wszystko wam opowiem potem jeszcze. Nareszcie otwarto przejście graniczne w Grestin, czyli właśnie pomiędzy jakby tą granicę pomiędzy ten Grestin 2 i Arstoczki, czyli bo Arstoczka to jest takie właśnie miasto fajne, znaczy no czy ja wiem, czy takie fajne. Ministerstwo tam jest trochę niedorypane, ale dobra. Jak widzicie, to jest nasz pierwszy dzień w pracy i witają nas tak, że To jest nasze biuro. Tutaj dostaliśmy taki list od Ministerstwa właśnie Przepływu Ludności. I teraz tutaj piszę. Inspektorze, witajcie w nowym miejscu pracy w punkcie odprawy granicznej w Grestin. Podbijajcie wizy wjazdowe w paszporcie i nie zwracajcie dokument. I zwracajcie dokument paszportowy, patentowi, przepraszam. Granice mogą przekroczyć wyłącznie obywatele Arstoczki. Niech żyje Arstoczka. Tutaj możemy sobie, słuchajcie, dać następnego naszego, czy ja wiem, czy klienta, no, naszego oponenta, tak? Wreszcie mogę wrócić do domu. Słuchajcie, jak widzicie, tutaj mamy właśnie ten dokument. I jak widzimy, jest to dokument, który pokazuje, że koleś jest, nie, to jest kobieta, przepraszam, że jest z Arstoczki, czyli po prostu bierzemy, zatwierdzamy ten dokument, dajemy i koleś, a czy Boże, to ona, tak mi przypomina, może przejść dalej. Mam nadzieję, że nie będzie źle, bo coś chyba, nie, chyba dobrze, tak? Okej. Jakbym coś zrobił, słuchajcie, źle, to będę mieć tutaj taki jakby taki dokumencik, że o, takie ostrzeżenie masz. I ten koleś na przykład jest z Imporu i niestety on nie może przejść, ponieważ nie jest obywatelem Arstoczki, więc przepraszam cię. Grę mam w wersji polskiej na szczęście, bo kupiłem ją na Steamie za 4,50, tak naprawdę dostałem od kumpla, więc jeżeli to ogląda, to dziękuję ci bardzo, ale wątpię, żeby to oglądał. W tej pieprzonej kolejce od 8 godzin, mam nadzieję, że było warto. No nie było warto, kolego, ze względu na to, że nie jesteś obywatelem Arstoczki. Słuchajcie, gra może się wydawać wam łatwa, taka nudna, ale uwierzcie mi, jak się fabuła rozkręci, jak się wszystko rozkręci, to uwierzcie mi, przepraszam, muszę sobie tutaj dać, no normalnie tutaj, już gadałem z Matim a propos właśnie tej grze, a propos tej gry. Jak widzicie, ta gra może nie jest taka fascynująca, jak wam się teraz wydaje, ale uwierzcie mi, że to się dopiero rozkręca, to dopiero jest naprawdę prawdziwy hardcore, więc tutaj również odmawiamy, ponieważ nie jesteś obywatelem Arstoczki, wypierdzielaj mnie stąd, ja tu chcę pracować, dostać wypłatę, chcę nakarmić moje dzieci, chcę, żeby one... Aha. No to żegnam pana, żegnam. Ludzie po prostu tylko wychodzą. Kim ty jesteś? Jesteś obywatelem niestety Imporu, niestety muszę odmówić, no. Ogólnie Impor chyba tam w dniu czwartym będzie, no, nie za fajnym. Nie, znaczy, obywatele Imporu nie będą mieli za fajnie, ponieważ nie będziemy mogli ich w ogóle wpuszczać. Taki mały spoiler. O, na przykład to jest obywatel Arstoczki, możemy go automatycznie wpuścić. Proszę bardzo, niech żyje Arstoczka. Następny. Co my tu mamy? Dzień dobry, jest pani bardzo brzydka. Obywatel Arstoczki oczywiście wpuszczamy, proszę bardzo, wypierdzielać mnie stąd.
Następny. Uwierzcie mi, ta gra naprawdę jest niesamowita. Jak był u mnie Grzesiek i zobaczył ją pierwszy raz, to tak naprawdę widziałem na twarzy jego takie wow, ta gra jest naprawdę fajna i naprawdę zgadzam się z nim, bo gra jest niesamowita. Może kosztuje 10 euro na Steamie, tam na promocji było teraz, bo jest wiadomo letnia wyprzedaż, ale uwierzcie mi, warto. Jeżeli ktoś lubi takiego typu gry, to naprawdę, słuchajcie, warto ją zakupić. A że będzie ta seria na moim kanale, będę pokazywał wam w miarę możliwości wszystkie dni, znaczy takie dostępne zakończenia, no to będzie się to rozkręcało i to całkiem nieźle. Dobra, słuchajcie, zakończyliśmy nasz pierwszy dzień w pracy. Był on naprawdę bardzo łatwy, ponieważ to jest nic trudnego. Przepuszczacie tylko obywateli Arstoczki, a nie obywateli niech wypierdzielają. Teraz słuchajcie, to jest bardzo ważne. Tutaj zarządzamy swoimi wydatkami, dokonując wyborów. Czy na przykład po prawej mamy na przykład żonę, syna, teściową oraz wujka. Na przykład oni tak naprawdę teraz wszyscy są ok, no to nie musimy im kupować jedzenia oraz ogrzewania. To jest taki mój sposób. Ja wiem, że to jest takie trochę niehumanitarne, ale no jednak kurczę, no musimy takie coś zrobić, żeby mieć pieniądze na potem. Przejście graniczne w Grecji wielkim sukcesem, to jest prawda. Koniec restrykcji, cudzoziemcy też przejdą, czyli cudzoziemcy też już mogą przechodzić, czyli nie tylko obywatele Arstoczki. Czyli już dostajemy taką małą informację w gazecie, że obywatele Arstoczki i nie tylko mogą już przechodzić. Okej, jak widzicie, tutaj mamy już napisane nawet, że od dziś cudzoziemcy z ważnym paszportem mogą przekroczyć granicę. Na waszym stanowisku pracy zainstalowano narzędzie do dochodzeń. Jak widzicie, tutaj jest tryb dochodzenia. Codziennie jest praktycznie coś nowego, więc to jest naprawdę super. Sprawdzajcie uważnie wszystkie informacje podane w paszporcie. W razie jakiejkolwiek niezgodności odmawiajcie wizy. Tryb dochodzenia to ja wiem, to potem mogę wytłumaczyć wam jak coś. Dobra, to już możemy odłożyć. To jest pan, no, bardzo brzydki zresztą. Nie chodziło mi o to, chodziło mi o to, więc tak, musimy sprawdzać, słuchajcie, datę, czy jest wszystko ok. Dane zgodne, jest to mężczyzna, jego imię to też praktycznie nie muszę nic sprawdzać, jest to mężczyzna, nie interesuje mnie skąd jest, interesuje mnie tylko data oraz czy płeć oraz jego zdjęcie, a zdjęcie się również zgadza, więc mogę mu wydać to. Mam nadzieję, że jakoś innego dokumentu nie trzeba. Witam panią. Ależ pani brzydka. Jest to kobieta, to prawda, muszę datę sprawdzić. O, no i już proszę bardzo, data się nie zgadza, ponieważ dokument stracił ważność. No i niestety muszę odmówić takiemu czemuś. Życzę, no może nie wiem czy miłego, ale dnia, <laughs> hehe.
Proszę następne. Oj, lol, jaka bulwa, co ty tam pączki chowasz? No ale, ej, no zaraz, to nie ona, ona tutaj nie ma tych bulw. No ja się nie zgadzam. Ej, ty jesteś mężczyzną, serio? Jakoś wątpię, żeby to był mężczyzna. No właśnie. Jesteście kobietą czy mężczyzną? Tak stoi w papierach. Tak stoi w papierach. Ale co ci stoi? <laughs> Jezus Maria! Co ci stoi? Ja teraz nie wiem, co robić. Czekajcie, jeszcze raz. Nie, wykryto niezgodność. Jaka jest wasza płeć? A skąd to pytanie? No to spierdzielać, no. Stoi ci coś, ja nie wiem. Wyjdź! Wyjdź! Tylko stałoby temu czemuś. Ja nie wiem, co to w ogóle jest. O luju! <laughs> Jaki fajny! Pośpieszcie się, zaraz mam autobus. Jesteście kobietą, data się zgadza, dobra, możecie przejść już. Jak się śpieszycie na autobus, to wypierdzielać mnie stąd. Co wreszcie? O, żeż ty mendo jedna! A żeby ten autobus przejechał albo uciekł. Who the shit, what the shit are you? Dobra, data się chyba nie zgadza. Mi się... Ej, nie chcę tego. Mi się wydaje, że data się nie zgadza. A nie, przepraszam, zgadza się. Jesteś kobietą, profilowe się <laughs> zgadza, że tak powiem. Kod też na razie nie jest nam potrzebny. Dobra, możemy uznać taki dokument. Sprawujcie się dobrze. Proszę następnego naszego oponenta. Kim ty jesteś? Czyżby siostra Bulwy? Witaj, przystojniaku. Wyglądasz na znudzonego. Jeśli chcesz się zabawić, odwiedź nas. Spełnij swoje fantazje. Nie, wiesz co, ja mam na utrzymaniu rodziny, więc raczej nie. Z tego, co wynika z dokumentów, to jest raczej ważne, więc masz i wypierdzielaj mnie. No, przez parę miesięcy nie, raczej nie zaglądnę, wiesz, nie dziękuję. Ale no, to możemy zachować, no. Może spytamy komuś za piątaka. Jesteście kobietą, data chyba się zgadza. Nie mam pojęcia, chyba tak. Jezus Maria! Co się stanęło w ogóle? Zamach robią. No i patrzę, jak ten Zdzisław strzela, no. No, cel po prostu mistrzowski, no. Jak w sandały Małysz, no. No i poszedł zamach terrorystyczny. No co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Tak dbacie o bezpieczeństwo moje i zresztą narodu. Jak widzicie po prawej stronie już jest niedobrze z naszą rodziną. Nasz syn zachorował, co jest praktycznie normalne, bo ten syn, tak szczerze, on cały czas choruje. Szczerze chyba źle zrobiłem. Dobra, mam pomysł. Wydam teraz wszystko faktycznie, żeby jedzenie było, ogrzewanie również oraz leki dla syna, bo to jest ważne. Idziemy spać do dnia trzeciego. Ja myślę, że tak jak będzie dzień czwarty, to przestaniemy, znaczy na tym zakończymy ten odcinek. Bo chyba to tak czy siak będzie długie. Okej, 25 listopada.
No, już jak widzicie jest zwiększona ochrona, tu jest więcej ochroniarzy. Teraz tak, pojawiły się regulacje dotyczące wydawania wiz nieobywatelom. Wszyscy cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu. Czyli jeżeli jest jakiś cudzoziemiec, on musi mieć kwit wjazdu. Weryfikujcie informacje przed podstemplowaniem, przepraszam, paszportowej wizy wjazdowej i zwrotem dokumentu patentowi. Brak dokumentu można wykazać. Zaznaczę to, no właśnie, trzeba używać tej księgi, bo to jest bardzo ważne. To jest kwit wjazdu oczywiście, ten kwitek jest. Pytanie, czy data się zgadza, bo to coś mi się wydaje, że... Aha, to jest idealnie na dzisiaj, okej. 82, okej, jest idealnie na dzisiaj. Wydaje mi się, że to również jest ważne, bo to bez problemu. Kwit wjazdu, jesteś kobietą, w sumie zdjęcie profilowe się zgadza. W sumie mogę ci to bez problemu podbić, bo masz wszystko, więc proszę bardzo. Ona tak stoi, tak, Boże święty, wpuści mnie czy nie? Sprawujcie się dobrze. Mam nadzieję, że wszystko ok zrobiłem, że nic żadnego błędu nie zrobiłem, okej. Kim ty? O Boże, kolejna bulwa, no nie wiem. No ale koleżanko, gdzie ty masz swój dokumencik a propos tego kwitku na wjazd? No, cudzoziemcy muszą mieć kwit wjazdu. Niestety, przepraszam. Nie możecie przy... Aha, no zapomniała teraz, widzicie, dopiero teraz ma kwitek. Ale czy ten kwitek jest ważny? Tak, do dzisiaj jest, czyli może go bez problemu użyć. To jest chyba też dobrze, tak, tak, dane zgodne, kobieta, bulwa. Bulwa? Dobrze mówię? Tak, bulwa, kobieta, dobra. Możemy jej to bez problemu podbić, ponieważ nie marnujemy czasu, bo im więcej ludzi, że tak powiem, przepuścimy bądź nie, dostajemy większą wypłatę, więc naprawdę musimy się streszczać. Witam, masz swój serwusik. Mogę ci się uszczęśliwić w każdej chwili. No znowu! Przecież ty brzydka jesteś w ogóle. Wejdź, zobacz, spójrz w lustro czasami, kobieto, no. A przepraszam, pewnie ci ukradli. Dobra, to się zgadza. Tak naprawdę już mogę bez problemu zatwierdzić taki dokument. Proszę bardzo, patrz, lewita mi stąd. No na pewno! Już się rzucam ci w ramiona, wiesz? Dobra, to mogę sobie schować ten dokumencik, nie będzie mi tu przeszkadzał. Jesteś obywatelem Arstoczki, więc mogę ci to bez problemu uznać, ale płeć mi się nie zgadza. A nie, dane... Boże święty, to jest kobieta, naprawdę? O! Ale profilowe się nie zgadza coś. Wasz wygląd się zmienił. Czas nie odszedł się ze mną łaskawie. No to ja też się z tobą nie obejdę łaskawie. He, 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 he. Paszlowon.
Kim ty jesteś? W gazecie pisali o tych zamachach. Macie szczęście, że zachowaliście pracę. A, nie bądź taka mądra, dobrze. Data się zgadza, to chyba się... Aj, nie to chciałem. Zawsze mi się myli to z tym. To się powinno chyba zgadzać. Jesteś kobietą, brzydką zresztą kobietą. Ale na pewno to jest kobieta? Tak, takie jakieś to, no dobra, takie dziwne jest to coś. Dobra, kwitek masz. Ogólnie wszystko masz. Ale mnie obraziłaś, ale wypierdzielaj, no. Dobra, będę na siebie uważał, niech będzie. Kim ty jest oboju? Łoluju, kim ty... Ty naprawdę jesteś kobietą? To coś jest kobietą, bo wątpię. Dane zgodne. No w sumie ta data się nie zgadza. A widzisz? On jest ważny 27, a nie 25. Przepuśćcie mnie, no przepraszam, przyjdź za 2 dni, kolego, to cię wpuszczę, no jejku, no problem masz. To, że ty mnie prosisz, to nie oznacza, że cię wpuszczę, to chodzi o moją rodzinę, no. Mój syn choruje, a ty gadasz jakieś pierdoły. Okej, data się zgadza. Sprawdzę to, muszę się naprawdę... Jesteś kobietą czy mężczyzną? Bo takie 2 na 10 mi powiedział. Dobra, zgadza się. Nadia, czyli imię żeńskie. Mogę uznać taki kwitek, nie powiem. A, bo zapomniałem. What? Brak zgodności, miejsce wydania. I tego nie rozumiem. Tego naprawdę nie rozumiem. O co chodzi czasami z tymi miejscami wydania. Naprawdę. O, cześć Andrzej. W porządku, no to lu. Niech żyje Arstoczka. Najwspanialszy, najwspanialszy kraj. A, no tak. A gdzie masz, kolego, paszport? Bo tak, no wiesz, nie wiem nawet na to ci mam podpisać. Gdzie macie paszport? Paszport! Arstoczka taka wspaniała, paszportu nie trzeba, prawda? Musicie mieć paszport. Dobra, dobra, rozumiem. Jeszcze wrócę. Poszła tam stąd. Koleś myślał, że bez paszportu wbije. Hehe. Kolejna bulwa. Dobra, już mi się wydaje, że jest okej. Ale pytanie, czy to jest kobieta na pewno. Dobra. Jest to kobieta, miejsce wydania. Nie mam pojęcia, czy jest dobrze, bo naprawdę nie wiem, jak to sprawdzić. Won, sprawujcie się dobrze. Next. A to jest chamskie, naprawdę. Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi z tym miejscem wydania.
Okej, jesteś kobietą? Stary, serio? Ba! Jaka jest wasza płeć? Paszport jest w porządku. Ale ja nie będę. Ale ja nie będę w porządku. Poszło won. Poszło won mnie. Jeszcze ubrany jak nie wiadomo co. Next, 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 bo jeszcze chcę zarobić. Kim ty jesteś, kobito? Fuck. Ważne jest czy nie? Jest ważne data. Ej, data jest zła. Szajze. Data jest zła, Andrzeju. Ten dokument tracił ważność. To musi być błąd w druku. No, to nie jest błąd w druku, tylko błąd mózgu twojego. Poszło won. Kurde, no. Mamy ostrzeżenie, tak naprawdę nie ma żadnej kary za to, ale... Wszyscy są już ok. To odejmiemy jedzenie, ale tfu. No tak, dobrze mówię. Odejmiemy jedzenie, a ogrzewanie zostawimy. I ostatni dzień czwarty, jak na ten odcinek ten. Tak jak powiedziałem, czarny rynek kwitnie. Okej, co mamy teraz? Przychodzimy sobie do pracy, zresztą jak zwykle, jak na co dzień. I mamy inspektorzy. Wprowadzono surowsze wymagania dotyczące sprawdzania tożsamości podróżnych. Obywatele Arstoczki muszą okazać dowód osobisty, czyli taką jakby fioletową, jakoś, no taki dowód, no wiadomo, nie? To jest obywatel, nie Arstoczki, ale czegoś innego, no Oblistanu. Okej, obywatele cudzoziemcy muszą uzyskać i przedstawić ważną zgodę na wjazd. To jest zgoda na wjazd. Kwity tracą ważność. Dobra, okej, rozumiem już. Kwity tracą ważność, data ważne do... Chyba się zgadza, tak? Tak, zgadza się, to również się zgadza. Kod. Kod jest bardzo ważny, bo jak pomylimy kod, to mamy przesrane. Imię, nazwisko się również zgadza, zdjęcie profilowe się zgadza, płeć się zgadza. Nie mam pojęcia tylko, na ile ona przyjechała, bo jeżeli przyjechała na inaczej niż na 14 dni, w sensie, że albo mniej, albo więcej, to może nam teraz tutaj taki druczek wylecieć, ale nie wyleciał, dobra. Dobra, teraz muszę obserwować rozmowę. Jestem w trasie, tylko tędy przejeżdżam na 2 dni pewnie. Na kilka dni. No, kilka, 2 dni, no to za różnica. Teraz tak, kod się zgadza chyba, tak. Imię, nazwisko się zgadza. Data chyba się nie zgadza. A nie, przepraszam, zgadza się. Ważna do... A tak, zgadza się. Ale ta się data się nie zgadza. A właśnie. Ten dokument niestety, koleżanko, utracił ważność i niestety nie mogę cię przepuścić. Żegnam i nie chcę cię widzieć więcej. Bo jesteś brzydka.
O Jezu, a co to za Tomcio Paluch? Stary, cel nie wiem, odwiedziny. Może kilka dni. No kurna stary, ale... I jaki kwitek? Ja nie mogę ci przyjąć tego kwitku. Gdzie jest zgoda na wjazd? Brakuje mi zgody na wjazd. Tylko no przecież mam kwit. Przepuśćcie mnie. Sorry stary. <clears throat> Kwitki już straciły ważność. Dostałem takie zarządzenie. No co bzdura. No, niestety, no to trudno. Trzeba było, nie wiem, mieć farta i w kolejce się jakoś zmieścić. Nie mój problem. Witam panie Andrzeju. No to jest taki Andrzej, no centralnie. Dobra, ale jesteś kobietą? Serio, ja już to zauważyłem. Co go, że jesteś z Artoczki, skoro się płeć nie zgadza do cholery. Jesteście kobietą, paszport jest w porządku. No, raczej twój ryj nie będzie w porządku i twoja płeć. Do widzenia. Blam, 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 blam. Następne, a nie pierdzielenie kota w ogon. Witam panią Żółtoczoło. Tak się czuję, że otwarto do mojego syna 26 lat, długość pobytu 6 miesięcy, odwiedziny, kod się zgadza, imię, nazwisko się zgadza, ważność dokumentu się również zgadza, a to się chyba nie zgadza, niestety, utracił ważność. Ojejku, no dobra, rozumiem, że syn czeka, no ale no... Ale mój syn jest chory, znaczy no nie jest aktualnie chory, ale... Niestety on często choruje, więc nie mogę po prostu, naprawdę. Im więcej ostrzeżeń, tym ja dostaję większą karę, więc nie mogę po prostu cię przepuścić. Tranzyt kilka dni, no to 2 dni może być. Jest pan mężczyzną, ryj się zgadza, ważność się zgadza. Chyba się zgadza, tak? Tak. Kod się chyba też zgodzi. Znaczy no, zgadza się. Jego imię, nazwisko się również zgadza. Ryj nawet już sprawdzałem chyba. Okej, możemy to uznać. To jest całkiem bardzo fajny dokument. Sprawujcie się dobrze. Następne, proszę. Kim ty jesteś? Jezu, myślałem, że to kobieta, what the fuck. Dobra. Coś mi tu nie gra, imię i nazwisko, coś mi tu nie gra. Niby Reaper, a Gregory. Tu się nie zgadza, przepraszam, panie kolego. No to dobra, jeżeli zmieniłeś twoje dane, to możemy dać ci odciski palców. Więc tak, w sumie odciski palców się zgadzają, ale jest brak znanych pseudonimów. To znaczy, że raczej cię kiepsko widzę.
Proszę, przepuśćcie mnie. No właśnie o tym mówiłem. Chciał się koleś jakoś wymigać, ale no... Niestety, panie kolego, tak łatwo się nie wymigamy. Ja mam oko na wszystko, naprawdę na wszystko. No oprócz tego cholernego miejsca wydania, naprawdę. O, wrócił nasz Andrzej, kurde. What the fuck? Tu idzie pieczątka. Już zatwierdzono, okej. Kostawa Jori, Kobrastan, okej, okej. 1, 2, 3, 4, okej, okej. Tak, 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 wszystko pięknie, ładnie, ale powiedz mi, kolego, gdzie ty masz zgodę na wjazd? <laughs> Ostoczka dalej najlepsza na świecie. Cieszę się, ale no niestety nie mogę cię wpuścić, panie kolego. Kobrastan! <laughs> What the fuck? To by się paszport nie podoba, ja rozumiem. Ja wrócę z lepszym. No dobra, okej. Będę cię wyczekiwał, panie. Pan, znowu bulwa wróciła. Dobra, obywatele Arstotzki potrzebują właśnie tego kwitku. Pytanie, czy wzrost się zgadza, okej. Data się zgadza, urodzenia się zgadza, jesteś kobietą? Na pewno tak, chyba tak. Nie to, tylko to. Ryj się również zgadza, bo widzę. Szczerze możesz przejść, nie będę dla ciebie jakoś... Nie będę cię tu jakoś trzymał niepotrzebnie, możesz przejść. Ale patrzcie, jaka ta kolejka jest niesamowicie duża. Ile tam naprawdę dużo ludzi musi być. Okej, cel podróży przejeżdżasz sobie, a na ile? 90 dni, no to 3 miesiące. Ale ważność jest... Okej, jest dobra, przepraszam, jesteś mężczyzną. Twoje imię i nazwisko się zgadza, kod się zgadza. Raczej cię mogę przepuścić, bo to jest... Ale powiedział, że przejeżdża, a tu jest praca. Wait a minute. Brak powiązań? No dobra, zaryzykujemy, ale... Coś mi tu śmierdzi, tak szczerze, i to nie jest pani od chemii. Mogę mieć teraz upomnienie. No właśnie, wiedziałem. Wiedziałem, cel wizyty. Coś, kurde, coś tak czułem, no ja to po prostu czułem. Odwiedzam moich krewnych. Odwiedziny na 60 dni, 2 miesiące, okej. Tak na szybko. Data się nie zgadza, już to widzę. Dobra. To musi być błąd w druku, ale nie błąd w mojej pracy. Ja tu nie mam czasu na takie coś. Żegnam panią. Życzę złego dnia.
Dobra, zakończyliśmy dzień czwarty, słuchajcie. No i teraz wiadomo, tutaj mamy choroba syna po raz setny. Teraz sobie odejmiemy ogrzewanie, ponieważ jest ciepło w miarę w domu oraz jedzenie, musimy wydać te pieniądze. Dobra, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Z Papers, Please będę nagrywał, nie wiem, no tak do tygodnia czasu mam nadzieję. Ale raczej będę wstawiał regularnie te odcinki, ponieważ gra jest świetna. Polecam wam sobie ją kupić na Steamie. Dzięki raz jeszcze, trzymajcie się ciepło i cześć.